Dzień dobry. Teraz przyszła pora na podsumowanie sezonu w skokach narciarskich dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia i zacznijmy od tego, że Puchar Świata Kobiet wygrała Maren Lundby, a Puchar Świata Mężczyzn wygrał Stefan Kraft. A teraz przejdźmy sobie do tego, jak wyglądała rywalizacja Polaków zarówno wśród kobiet i, zarówno, i wśród mężczyzn. Wśród kobiet naszą zawodniczką, która punktowała, która punktowała w Pucharze Świata, to była oczywiście Kinga Rajda, która zajęła następujące punktowane miejsca w Pucharze Świata. dwudzieste pierwsze miejsce, dwudzieste czwarte, dwudzieste trzecie, dwudzieste drugie, dwudzieste trzecie, dwudzieste piąte, pamiętne szóste miejsce z rekordem Polski długości skoku, skoku narciarskiego kobiet, no i miejsce dwudzieste szóste. Ostatecznie przełożyło się to na miejsce dwudzieste ósme w Pucharze Świata w przypadku Kingi Rajdy. Innymi naszymi zawodniczkami, które startowały w Pucharze Świata Kobiet, to była Nicole Konderla, Joanna Szwab i Anna Twardosz. Także y, oczywiście kolejną naszą zawodniczką, świetną naszą zawodniczką, która ma naprawdę możliwości na zrobienie kariery w skokach narciarskich, to jest Kamila Karpiel. Kamila Karpiel jest po kontuzji, po poważnej kontuzji, po operacji i tak naprawdę powrót jej pełny do zdrowia może potrwać nawet jeszcze do dwóch lat, ale miejmy nadzieję, że tamte bardzo ważne starty w jej karierze, czyli Igrzyska Olimpijskie w Pekinie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, Kamila Karpiel będzie już w pełni sił, w pełni zdrowia i w dobrej formie i tam nasze zawodniczki będą mogły pokazać się z dobrej strony, tym bardziej, że będzie tam konkurs w mikstach, także trzymamy kciuki, trzymamy kciuki za y, skoki narciarskie kobiet. I też muszę powiedzieć, że moje obawy związane z tym, że w tym sezonie zatrudniono Łukasza Kruczka, okazały się, okazały się, może nie powiem, że bezpodstawne, natomiast Łukasz Kruczek okazał się lepszym trenerem, to jego współpraca z naszą kadrą kobiet wygląda lepiej niż myślałem. Przez ostatnie lata Łukasz Kruczek trenował Włochów i ta współpraca, no nie, wydaje mi się, że nie przyniosła jakichś, jakichś najlepszych rezultatów w przypadku, w przypadku skoków narciarskich we Włoszech. Nie wid-, nie widziałem tam jakiegoś progresu, natomiast tutaj jednak, jeśli chodzi o nasze panie, to widać po Kindze Rajdzie, że ona, po, ona technicznie bardzo dobrze teraz skacze, wygląda to bardzo dobrze technicznie, stylowo. No ale w dalszym ciągu uważam, że sposób rozwiązania tej sprawy, sposób tutaj zwolnienia Marcina Bachledy z funkcji pierwszego trenera po tym bardzo udanym w przypadku kobiet w sezonie poprzednim, Nie do, nie do końca zostało to dobrze rozwiązane. Tutaj trener główny ze swoimi zawodniczkami był na Mistrzostwach Świata, odniósł naprawdę dużych, duży sukces. Tam niewiele brakowało tak naprawdę po pierwszej serii konkursu mikstów nasi zawodnicy i nasi zawodni-, nasze zawodniczki były na miejscu na podium, także oczywiście potem nie udało się tego medalu utrzymać, natomiast sposób rozwiązania, rozwiązania tej sprawy przez Polski Związek Narciarski budzi moje wątpliwości. W dalszym ciągu uważam, że, że nasza kadra powinna mieć dwóch trenerów głównych, to powinien być Łukasz Kruczek, to powinien być Marcin Bachleda, bo tak naprawdę Marcin Bachleda otworzył, to był, to był pierwszy przykład takiego naprawdę dużego sukcesu naszych skoczkiń narciarskich na arenie międzynarodowej. Po takim, takim wydarzeniu no nie powinno się go odsuwać od, od kadry, to on pokazał, że nasze zawodniczki mogą odnosić sukcesy, no i później to jednak nie zostało do końca dobrze rozwiązane, ale zostawmy to. Marcin Bachleda jest asystentem Łukasza Kruczka i trzymam kciuki za to, żeby ta współpraca przebiegała jak najlepiej, żeby skoki narciarskie kobiet w Polsce się rozwijały jak najbardziej. Także tego sobie życzę, tego sobie życzę jako kibic, jako kibic skoków narciarskich. A teraz przejdźmy do mężczyzn. Jak już wspomniałem, Stefan Kraft wygrał Puchar Świata, kryształową kulę w skokach narciarskich. I jeżeli prześledzimy sobie, sobie inne turnieje, które odbywały się w tym sezonie, to tak naprawdę większość zawodników z tej szóstki, z tej pierwszej szóstki Pucharu Świata też coś zdobywało w tym sezonie. Wśród Polaków zawodnikiem na, na czwartym miejscu w Pucharze Świata był Dawid Kubacki, na piątym miejscu był Kamil Stoch, na jedenastym miejscu w generalnej klasyfikacji Pucharu Świata był Piotr Żyła. I teraz tak, a jak wyglądał Puchar Świata, te, jeszcze te miejsca drugie i trzecie? Na drugim miejscu był Karl Geiger, na trzecim miejscu był triumfator poprzedniej edycji, poprzedniego sezonu Pucharu Świata Ryoyu Kobayashi. I teraz tak, Dawid Kubacki, pamiętny turniej czterech skoczni, zwycięstwo w turnieju czterech skoczni, także jest dla czwartego zawodnika Pucharu Świata także jakiś no, bardzo prestiżowy turniej czterech skoczni, także Dawid Kubacki ma naprawdę wielkie trofeum w swoich rękach, Mistrzostwo Świata w poprzednim sezonie i teraz turniej czterech skoczni. Ryoyu Kobayashi wygrał Titisee Neustadt pięć, Stefan Leyhe wygrał Willingen pięć, no i Raw Air dwa tysiące dwadzieścia, także oprócz turnieju czterech skoczni najbardziej prestiżowy teraz turniej w skokach narciarskich, jaki się odbywa, przypadł w tym roku Kamilowi Stochowi, także naprawdę możemy być zadowoleni po tym sezonie z tego, jak reprezentowali się Polacy.
No i takim zawodnikiem, tutaj jeżeli sobie to przeanalizowaliśmy, Stefan Leyhe wygrał turniej, Ryoyu Kobayashi wygrał turniej, Dawid Kubacki wygrał turniej, Kamil Stoch wygrał turniej. Zawodnikiem, który był bardzo wysoko w Pucharze Świata, a w tym sezonie oprócz drugiego miejsca w Pucharze Świata nie jest zwycięzcą żadnego turnieju, to jest Karl Geiger. Także, także podwójnie tutaj może być nie do końca zadowolony, bo przegrał pierwsze miejsce, przegrał kryształową kulę i do tego jeszcze żadnego innego tytułu nie ma. Natomiast tak, przeanalizujmy sobie, bo w skokach narciarskich mężczyzn także mieliśmy zmianę trenera. Wcześniej trenerem naszej kadry był Stefan Horngacher, teraz trenerem jest Michał, Michał Doleżal i też możemy sobie zrobić taką próbę analizy tego, tej sytuacji, jak to wygląda w Pucharze Świata. W poprzednim sezonie trenerem naszej kadry, w poprzednich trzech sezonach trenerem naszej kadry był Stefan Horngacher, w ostatnim sezonie trenerem naszej kadry został Michał Doleżal. I teraz tak, analizując wywiady, które udzielali poszczególni zawodnicy, które udzielał także Michał, Michał Doleżal, można wysnuć takie wnioski ogólne od, na temat tego, jak Michał Doleżal radzi sobie z trenowaniem naszej kadry. Oczywiście moje wnioski to są tylko na podstawie wywiadów, czyli takich przesłanek zbyt, zbyt dużych nie mogę mieć, tylko mogę mieć jako kibic takie przesłanki, to, to nie musi być zgodne z prawdą, natomiast można wywnioskować coś takiego, że Michał Doleżal, jego umiejętności prowadzenia kadry, jego umiejętności prowadzenia zawodników nie są mniejsze niż umiejętności Stefana Horngachera. Natomiast z analizy takiej, z wywiadów wynika coś takiego, że nie do końca Michał Doleżal potrafi wyegzekwować od swoich zawodników pewne zachowania, pewne takie pozytywne zachowania. Na podstawie tych wywiadów, przede wszystkim tutaj na podstawie wywiadu z Piotrem Żyłą, który był, który wygrał w tym sezonie Puchar Świata, jeden z konkursów Pucharu Świata, można wywnioskować coś takiego, to było Bad Mittendorf, można wywnioskować coś takiego, że wtedy, kiedy zawodnicy chcą faktycznie współpracować z trenerem, to wtedy dopiero pole do popisu ma trener i on może coś wyegzekwować i, i tak naprawdę poprawić, poprawić skoki zawodników. Bo jeżeli Piotr Żyła mówił, że w poprzednim, poprzednim weekendzie Pucharu Świata, w poprzednich konkursach w Willingen nie za dobrze sobie radził i on postanowił wziąć, wziąć się do roboty na, na treningach i po kilku dniach właściwie Piotr Żyła w Bad Mitterndorf wygrał, to możemy wnioskować coś takiego, że trener jak najbardziej jest w stanie przygotować zawodników, natomiast czasami mogą być problemy z tym, żeby odpowiednio wyegzekwował te swoje umiejętności prowadzenia zawodników od nich samych. Także mogliśmy trafić gorzej, mogliśmy trafić na zawodnika, na trenera, który nie jest w stanie przygotować zawodników, który nie ma takich umiejętności, natomiast trafiliśmy na, być może na trenera, który ma umiejętności prowadzenia zawodników, natomiast nie do końca może ma tą charyzmę, żeby, żeby to od zawodników wyegzekwować. To są tylko moje przypuszczenia, moje takie, moje tak, taka analiza na podstawie wywiadów. Niekoniecznie, oczywiście to może być kompletnie niezgodne z prawdą, to jest tylko takie, to są tylko takie moje wnioski, także Michał, Michał Doleżal myślę, że na tym stanowisku dobrze sobie radzi i powinien w dalszym ciągu być trenerem naszej kadry. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.